Społeczności energetycznych, takich jak spółdzielnie energetyczne czy wspólnoty OZE, poprzez po pierwsze wdrożenie dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady Europy o energii odnawialnej, nazywanej dyrektywą RED II, która została już uchwalona w 2018 roku, ale jej wdrożenie jest w Polsce wciąż opóźniane. Według dyrektywy państwo powinno zapewnić obywatelom sprzyjające warunki prawne do zostania prosumentami energii odnawialnej, czy indywidualnymi, czy w formie społeczności. Dyrektywa określa też możliwości organizowania się na rzecz wspólnego wytwarzania energii w nowe formy prawne, jak prosumenci wirtualni czy obywatelskie społeczności energetyczne. No a po drugie chcemy, żeby to ułatwienie było poprzez umożliwienie rozwoju spółdzielni energetycznych w miastach, a nie tylko w gminach wiejskich i wiejsko-miejskich, jak jest to teraz, oraz zdjęcie obowiązku zaspokajania co najmniej 70% zapotrzebowania energetycznego przez członków spółdzielni. No i ostatnia rekomendacja to priorytetyzacja modernizacji sieci energetycznej, co jest niezbędne, żeby móc rozwijać w Polsce energetykę obywatelską z odnawialnych źródeł energii. Trzeci obszar, na który chcemy zwrócić uwagę, to solidarność z najmniej zamożnymi. Powtórzę więc nasze rekomendacje. Na poziomie samorządowym jest to inicjowanie i organizowanie narad obywatelskich, lokalnych paneli obywatelskich lub innych form włączania członków w decyzyjność, z tym, że one mają być zakończone wiążącymi dla władz decyzjami. I na poziomie samorządowym jest to również zapewnienie obywatelom wiedzy oraz finansowego wsparcia w rozwoju społeczności energetycznych, a na poziomie rządowym jest to ułatwienie zakładania różnorodnych form społeczności energetycznych poprzez po pierwsze wdrożenie dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady Europy o energii odnawialnej, nazywanej dyrektywą RED II, oraz po drugie umożliwienie rozwoju spółdzielni energetycznych w miastach, a nie tylko gminach wiejskich i miejsko-wiejskich. No i zdjęcie obowiązku zaspokajania co najmniej 70% zapotrzebowania energetycznego członków przez spółdzielnie. I ostatnia rekomendacja to priorytetyzacja modernizacji sieci energetycznej w celu jej decentralizacji.